Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj są krzyżówki w otoczeniu linii. Mam sześć zdrapek. Mój wkład dzisiaj to siedemdziesiąt złotych, dlatego że ostatnio trochę mniej nagrywałam, a więc postanowiłam taki bogatszy odcinek nakręcić. No i mam poddrapane. I jeszcze jest taka wiadomość dobra, że jedna zdrapka jest tylko niepewna, a sześć, a pięć zdrapek jest, pięć zdrapek na sześć jest wygranych. Także zacznijmy sobie od ekstra linii z numerem dwadzieścia trzy. I tutaj mamy jedną linię i zostawiłam pięć symboli. Także zobaczymy, co tam. A linia się w miarę chyba szybko ułożyła, bo e, tu były czapka, yy, lody, a i dzwonek, no czyli tutaj się ułożyła linia. I zobaczmy dalej. Diamencik. Tak, na szybko troszeczkę, bo z braku czasu po prostu poddrapałam sobie. No i się okazało, że tu mamy jeszcze dwa razy diament, że tam są wygrane te zdrapeczki, a więc nagram. Zobaczymy, co tutaj będzie. Leżak. Leżaka mamy tutaj. Czy jeszcze jakaś linia się trafi? Ogólnie pojawiły się u mnie linie w kilku punktach po dziesięć złotych, bo ich długo nie było. No, krzyżówki się też pojawiły, ale bardzo szybko się rozeszły. Serduszka nie ma. Motyl, motyl, motylka. Mamy tutaj na dole dwa razy. Ok. Tu był jeszcze krab, którego nie zdrapałam. I ostatni symbol to księżyc. Czy zostaniemy przy tej jednej linii? Chyba tak. A łodzi nie było. Nie. No dobra, to sprawdzamy sobie tą linię jedną. Dyszka. Tak jest. Mamy dziesięć złotych. Jest C C. Dobra, teraz weźmy krzyżówkę z numerem siedemnastym. W pierwszej mam ułożone trzy y, słowa. Zostawiłam trzy literki, brakuje dwóch w bonusie. W drugiej są dwa słowa. I w trzeciej mam jedno. Tak.
Dobra, zobaczmy, co tam będzie kolejne. Literka D. Jest tutaj, jest tutaj. Dobra. Tutaj mamy literkę, o, nie było widać, to była literka D, ale tylko jedna. Dobra, kolejna literka to G, czyli bonus nam odpada, ale G mamy tutaj. Dobra. Drugiej nie ma. I w ostatniej mamy tu. Są tutaj. No dobra. I ostatnia literka, czy nam coś dołoży, to jest C. Tak, dokłada nam jeden wyraz. I tutaj mamy jeszcze lubczyk, ucieczka. Czyli mamy cztery. Ja sobie tutaj zaznaczę jeszcze obok, że jest jeszcze jeden kwadrat. Dobra. Tutaj mamy C. I tutaj nam utworzył się kolejny wyraz. Jest tutaj, jest tutaj. Sprawdzamy, mam C C. W bonusie było pięćdziesiąt złotych. To był mnożnik razy jeden, ale są, jest C C, mamy dwadzieścia złotych. Dobra, teraz sobie weźmy tą niewiadomą. Tutaj mam co? W pierwszej jest jeden wyraz. W bonusie brakuje dwóch literek. W drugiej nie ma żadnego. I w trzeciej mam jedno słowo. I mamy E. Jest w bonusie. I tutaj sobie drapnę fioletowa. Dobra. Tutaj nam się utworzyło słowo cech.
Tutaj mamy E, tutaj jest M, tutaj jest M. Dobra. I ostatnia krzyżówka. Tutaj nam się utworzyło słowo les, ale to chyba będzie drugie. Tak. Ok. I kolejna literka to literka W. W bonusie potrzebujemy R, ale R by nam utworzyło też tutaj, także chyba nie będzie. Jest tutaj. I w ostatniej mamy tu. Dobra, i ostatnia literka jest to J. Mamy tu tylko jedną. Jest tutaj jedna. No i dobra, i to wszystko, czyli ta, nie przedłużając, ta jest C R pusta, to było dwieście, A razy jeden, dobra, czyli ta jest pusta. Z numerem szesnaście, te pomarańczowe miałam po kolei. E, tutaj mamy w drugiej trzy słowa, jest udo, Jan i osad. Tutaj w trzeciej jest jedno, a w pierwszym nie ma nic. Trzy literki do bonusu. I patrzymy, jest T, czyli bonus nam odpada już. Tutaj nam się utworzyło słowo jacht. Tu są dwa razy T. Dobra. W drugiej wszystko widać, widać. Jest tutaj. Ok. I w ostatniej utworzyło nam się słowo Tytus. Jest tutaj T, jest tutaj T. Ok, i chyba wszystkie. Dobra. Kolejna literka to literka M. Mamy tutaj, mamy tu.
Flaming jest tutaj M. Dobra, w bonusie nie ma. Mamy tutaj M. I to wszystko. I tu jest. I tylko jedno było w trzeciej. Dobra. I ostatnie to mamy W. Mewa. Utworzyło się słowo, ale to jest drugie, także nic nam nie daje. Tutaj mamy W. Dobra. I tutaj jest krew. Tak jest. Dobra. Mnożnik był razy jeden. W bonusie było też dwieście, a mamy dyszkę. Tak jest B. Chyba że nie jest. Dobra, czyli dycha jest. Zróbmy sobie teraz y, tą krzyżówkę numer pięć. Tu mam cztery literki zostawione. I jest tak los, fason i Junona. To są trzy. W drugiej jest jedno słowo i w trzeciej nie ma żadnego. Do bonusu brakuje mi dwóch literek. A sobie sprawdźmy. Jest literka D. Czyli jest tutaj. Mamy słowo Ada. A, czyli jest czwarte słowo Ada. Jest tutaj D. Dobra. Tutaj mam słowo Adam. I to są na razie dwa. I ostatnia jest tutaj, ale nic nam nie tworzy. Kolejna literka to literka V. Dobra, no puścimy sobie, tu mamy B, czyli w bonusie już nic nie będzie. Ale za to mamy tutaj cztery słowa, także chyba że coś jeszcze się dołoży. B nie ma więcej. Tutaj mamy B. Dobra, i ostatnia. Jakub jest tutaj. Utworzyło nam się słowo ambona. Ok. No i to wszystko. Dobra, i ostatnia literka to jest literka H. H, ale ona już nam tutaj nic nie zmienia.
Tutaj też jest jedno. I tutaj tworzy nam się słowo hymn, ale to jest drugie słowo, także no dobra. Było razy jeden, tu było dwieście, a mamy dwadzieścia złotych. Super. I ostatnia e, mam linię z numerem osiem i utworzyła mi się tutaj właśnie jedna linia i zostawiłam jeszcze osiem symboli i sobie sprawdzamy. Tutaj mamy pierścionek, jest u góry, jest tutaj, dobra, na dole już nie ma. Kolejny symbol to liść. Mhm, jest tutaj jeden. I to wszystko. Dalej mamy rower. Tu mamy jeden rower i drugi. I to wszystko. Kolejny to prezent. Czy jest prezent? Jest prezent i mamy kolejną linię. Pięknie. Dobra, kolejny to jest zegar. Zegar mamy tutaj. Jest tu. Dobra, i na dole już więcej nie ma. Następny symbol to kokos. Ok, tutaj są dwa. Tutaj jest jeszcze jeden. I tutaj jest następny. Ok. Teraz jest aparat. Jest tylko jeden. I ostatni symbol to szminka. Tu był jeszcze pierścionek, ale szminki niestety nie ma. No dobra, sprawdźmy sobie. Chyba się nie pomyliłam. Piórko jest, samochód jest i piłka jest. Dobra, czyli to jest ta jedna linia. Tu mamy tak popcorn, klucz, auto było, motylek jest i prezent jest. No, czyli są dwie linie. Sprawdźmy sobie, czterdzieści będzie tak, dwadzieścia i tutaj mam, a czterdzieści, czyli jest sześćdziesiąt. Chyba że jeszcze coś bonus dorzuci. Niestety jest świnka, ale sześćdziesiąt złotych to też fajnie. E, E, E.
Dobra. No to bardzo fajny wynik wyszedł z tego, bo tu mamy sześćdziesiąt na liniach. Na tej krzyżówce mam dwadzieścia, czyli jest osiemdziesiąt. Na tej mam dwadzieścia, czyli mam stówkę. I tutaj jest dyszka i dyszka, czyli sto dwadzieścia złotych na siedemdziesiąt. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!